trzydziestego grudnia dwa tysiące jedenastego roku składałem interpelację, w której pytałem, czy miasto stać na budowę hali targowej w wersji przedstawionej przez pana zastępcę prezydenta Benjamina Dobosza. Wyraziłem swoje obawy, że ten przedstawiony projekt może być bardzo kosztowny dla miasta i czy nie lepiej tej inwestycji nie zrealizować w innej formie. No wiadomo, teren targowiska na pewno wymaga poprawy, czyli kwestia utwardzenia tego terena, terenu, wybudowania wiat. Wiat, ale nie wiat za ponad osiem milionów. Czy uważa pan, że ta kwota osiem milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy będzie wystarczająca do realizacji inwestycji teraz? Czy może ta kwota jeszcze wzrosnąć? Tydzień temu, czyli dwudziestego trzeciego października, na spotkaniu z kupcami część z nich usłyszała od pana prezydenta Dobosza informację, że no jednak dla sześćdziesięciu osób z nich, około sześćdziesięciu osób, nie starczy miejsca na tymczasowym targowisku miejskim. Dopiero pod presją ze strony kupców zgodził się pan prezydent na to, żeby handel jeszcze do końca roku był prowadzony na części starego targowiska od strony ulicy Dworcowej. Pragnę przypomnieć, że propozycja taka padała już dużo wcześniej też ze strony kupców i taki z mojej, żeby te inwesty-, żeby od razu nie zamykać całego starego targowiska, tylko zrobić to etapowo. No w tym przypadku mamy wyłączenie pewne na dwa miesiące tylko. Jak pan prezydent taką koncepcję negował? Na spotkaniu, który, na którym były obecne media, stwierdził pan prezydent Dobosz, że rozpocznie rozmowy z koleją o wydzierżawienie ich terenu. I czy z punktu ekonomicznego taka publiczna deklaracja nie stawia miasta w gorszej sytuacji przy negocjacji ceny? Wiadomo, obiecał coś pan kupcom i teraz będzie starał się spełniać obietnicę. Czy nie należało tej sprawy załatwić dużo wcześniej, w momencie podjęcia w ogóle już decyzji o budowie hali? I wtedy mógłby pan przyjść na spotkanie z kupcami, pokazać im umowę i myślę, że takiego zamieszania i strachu by nie było, które było obecne tydzień temu. Kolejnym problemem, przed którym stanie miasto, to to, że nowa hala targowa nie będzie mogła zaspokoić wszystkich potrzeb, czyli nie będzie tutaj liczba boksów jest zbyt mała w mojej ocenie niż liczba kupców. Jak to stwierdził pan kierownik targowiska miejskiego, na targowicy miejskiej handluje około dwustu osób. Fakt, że część z tych osób handluje tymczasowo, są, zajmuje się sprzedażą produktów rolno-spożywczych, ale padła tam taka liczba, że tych kupców jest około sześćdziesięciu, tak? Dojdą do tego przecież jeszcze kupcy z hali targowej i właściciele sklepów przy dworcu, którzy także mogą przecież przystąpić do przetargu. Dzisiaj duża liczba osób na targowisku miejskim zajmuje często powierzchnię pięćdziesiąt do sześćdziesięciu metrów. W związku z czym, czy możemy mówić tutaj o rozwoju działalności handlowej, gdy pan prezydent proponuje im boksy, a często oni nazywają to te pomieszczenia kioskami, z racji tego, że większość, zdecydowana większość tych boksów będzie miała powierzchnię szesnastu metrów kwadratowych. I teraz powstaje pytanie, czy ewentualnie kupcy, którzy prowadzą działalność inną niż rolno-spożywczą, będą mieli możliwość prowadzenia handlu na tej wiacie, która będzie budowana obok hali targowej. No bo pierwotnie mówił pan o przeznaczeniu tej wiaty z myślą właśnie o tych drobnych producentach rolno-spożywczych.
Wysoka Rada swego czasu podjęła przecież decyzję o przebudowie Targowicy. I ja nic innego nie robię, jak realizuję postanowienia Wysokiej Rady. Ja rozumiem, że być może niektórym kupcom, którzy mieli w ładnej, w dobrym miejscu dzisiaj swoje stoiska, towarzysza ogromna obawa. Ale tej obawy do końca nie podzielam. Szanowni Państwo, Wysoka Rado, i zwracam się również do przewodniczących komitetów osiedlowych. Ja chcę powiedzieć tak. Od momentu, kiedy startowałem do Sejmu, przez te lata, jednym z zasadniczych tematów była sprawa Targowicy. Ja przypomnę być może młodszym radnym, że myśmy kiedyś pobudowali Targowicę przy ulicy Nowogrodzkiej. Absolutnie się nie przyjęła. Wszyscy handlowali w tych miejscach, gdzie im było, powiedziałbym, gdzie wiedzieli, że klient przyjdzie, niż na Targowicy przy ulicy Nowogrodzkiej, gdzie były stoiska porobione, ogrodzone i tak dalej. Warunki były znacznie, znacznie lepsze niż w innych miejscach, gdzie te targowice się same jak gdyby zlokalizowały.
Przecież wszyscy kandydaci na prezydenta w ostatnich wyborach mieli w programie budowę targowicy. Wszyscy. Bez względu na przynależność i opcję polityczną. Ja, ja również miałem. I dlatego zacząłem realizować. Za zgodą i wolą Wysokiej Rady. Tak, jeden fakt mnie zaskoczył. Czy nas w ogóle zaskoczył? Mianowicie nakłady, jakie musimy ponieść na zrealizowanie tejże targowicy. My bez prowadzenia szczegółowych analiz sądziliśmy, że ta targowica da się zrealizować to przedsięwzięcie przy niższych kosztach. W tej chwili projekt jest zrobiony, za projekt, panie przewodniczący, myśmy zapłacili. Kiedy spotkałem się z projektantami, a spotkałem się w momencie, kiedy już był kosztorys, bo mnie to interesowało, okazało się, że po badaniach, jakie zostały przeprowadzone, badaniach gruntu przez, no profesjonalne były to badania, przez firmy profesjonalne, okazało się, że trzeba będzie dokonać wymiany gruntu. I to znakomicie podrożyło nam całą targowicę. Ale chcę Wysoką Radę poinformować, że nie przyjąłem kosztorysu, z którym przyjechali projektanci, bo kosztorys opiewał na szesnaście milionów złotych. Powiedziałem, że w żadnym wypadku zaczęliśmy analizować umowę, czy w ogóle zapłacimy za tę dokumentację. No, każdy projektant, ja zadałem to pytanie, czy jest to projekt jako dzieło do konkursu, czy jest to po prostu projekt i dokumentacja dla potrzeb użytecznych, a nie żeby zdobyć pierwszą nagrodę gdzieś w konkursie. Dlatego cały kosztorys, jak i część dokumentacji została zweryfikowana, dlatego nam przysunął się czas. Albowiem planowaliśmy od jesieni już rozpocząć realizację tego przedsięwzięcia, mając w budżecie uchwalony przez Wysoką Radę trzy miliony sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. <clears throat> Rozpoczynamy dlatego za wszelką cenę, aby te trzy miliony sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych mogły przejść jako środki niewygasające również na przyszły rok. I tu się kumuluje wszystko. Ja nie chcę, panie przewodniczący, wchodzić w kompetencje i wyręczać tutaj pana wiceprezydenta Dobosza.
Ale nie znalazł się jeszcze taki, jak to jest w powiedzeniu, żeby wszystkim dogodził. I na pewno my się z tym liczyliśmy i liczymy się, będzie część niezadowolonych. Ale my dbamy o jedną rzecz, o godne warunki handlowania dla wszystkich kupców. O godne również architektonicznie godną targowicę, a nie z folii zbite kioski. Ja, panie przewodniczący, Wysoka Rado, też chodzę na tą targowicę i, i tylko trzeba rozdzielać zawsze dwie targowice, która jest w gestii miasta i która jest nie nasza, na której wpływ nie mamy na terenach pozamiejskich, kolejowych. Panie przewodniczący, ja pamiętam na tej sali, kiedy pan kwestionował w ogóle ideę targowicy, posługując się przykładem Zambrowa.
W takiej formie.
Pamięta pan?
Mhm.
Ja przekonywałem pana, że proszę nie przynosić pewnych problemów, które były w Zambrowie. Zresztą nie znam, czy one już zniknęły, czy występują nadal. Ale pan się obawiał, że nie będzie zainteresowanych na tą targowicę, ponieważ w Zambrowie nastąpiło takie zjawisko.
Znaczy na początku będę, a później się wykruszą.
Na początku.
Właśnie pod wpływem tego, że nie będą.
No ale dzisiaj pan, ale dzisiaj pan i z tego się ogromnie cieszy. Martwi się, że będzie nadmiar zainteresowanych, a nie dla wszystkich starczy miejsca. Musimy coś wypośrodkować. <clears throat> Ja dzisiaj zwracam się również do kupców o cierpliwość. I będę powtarzał stare powiedzenie. Jeżeli się remontuje dom, to wiadomo, że jest zawsze trochę bałaganu. Nie da się wszystkiego rozstrzygnąć, żeby było wszystko to samo i coś nowego powstało. Gdybyśmy mieli inny teren, oczywiście na innym terenie budowali tę targowicę, to byłoby to możliwe. Ale to miejsce, jak pamiętacie Państwo kiedyś przy Straży Pożarnej, przy jednostce wojskowej, bo to był teren jednostki wojskowej, przyjęła się ta targowica, którą musiano później przenosić, tak i przyjęła się dzisiaj już nie tylko w świadomości mieszkańców Łomży, ale i osób przyjezdnych, którzy przyjeżdżają na tą targowicę z okolicznych miejscowości spoza Łomży. Dlatego proszę dać nam szansę, abyśmy zrealizowali to zadanie, które, podkreślam, jest już uchwalone w, w naszym planie przez Wysoką Radę. Dziś będziemy dokonywać jego korekty w wieloletnim planie inwestycyjnym i wieloletnim planie finansowym. Ale i tak, mówię, nie idziemy na te maksymalne propozycje kosztorysowe, które zaprezentowali nam projektanci.